Porozmawiajmy o bieganiu. Czy bieganie jest dla wszystkich? Bo ja pamiętam, że kiedyś mówiło się, że jogging to wymyślili ortopedzi po to, żeby mieć więcej pacjentów.
To jest pytanie złożone, na które mamy odpowiedź prostą, czyli odpowiedź nie, ale spełniając pewne warunki, bieganie może być sportem przeznaczonym dla bardzo szerokiego grona, dla większości społeczeństwa.
To kto nie powinien biegać?
Na pewno nie powinny biegać osoby, które są ogólnie zdrowe, ale chorują na przykład na otyłość albo chorują na nadwagę. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ tak samo jak w każdym sprzęcie mechanicznym, jeżeli obciążenie, które oddziałuje na stawy, czy to kręgosłupa, czy biodra, czy kolana, czy stawu skokowego jest za duże, doprowadza to do zbyt szybkiego zużycia tych stawów, wytarcia chrząstki i rozwinięcia przewlekłych zespołów bólowych.
No ale jak się biega, to się chudnie, więc może ktoś po prostu chciałby schudnąć i sobie podtruchtać.
Tak, przy bieganiu się bardzo ładnie chudnie. 1 kilometr przebiegnięty to jest około 80 kilokalorii, więc jest to bardzo dużo, bo biegnąc 10 kilometrów, co takiemu przeciętnemu biegaczowi zajmie mniej niż godzinę, jesteśmy w stanie spalić około 800 kilokalorii. Tylko że problem polega na tym, że trzeba to wyważyć. Bieganie, tak jak każdy sport i generalnie życie, zużywa chrząstkę. I jeżeli ktoś jest bardzo otyły, to ten proces zużywania chrząstki przyspieszamy. Dlatego myślę, że dużo lepszą alternatywą dla osób, które chcą na start zrzucić masę ciała, a przynajmniej doprowadzić ją do zdrowych, akceptowalnych rozmiarów, czyli do załóżmy BMI poniżej 25, lepszą alternatywą będzie Nordic Walking, będą ćwiczenia na basenie, bądź ćwiczenia ogólnorozwojowe, przy których będziemy spalać kalorie, oczywiście, nie aż tak efektywnie jak przy bieganiu, ale nie od razu. Najpierw doprowadźmy to BMI do stabilnego poziomu, akceptowalnego, a dopiero potem przejdźmy do biegania.
No jeśli ktoś nie jest otyły, nie ma nadwagi, to co, nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby zacząć biegać? Bo może trzeba zrobić jakieś dodatkowe badania, żeby się upewnić, że jest się zdrowym.
No to zależy też, o jakim bieganiu rozmawiamy. Czy rozmawiamy o bieganiu 5-10 kilometrów, czy rozmawiamy o bieganiu ultramaratonów, czy też maratonów, czyli 40 kilometrów i powyżej. Więc myślę, że jeżeli wykluczymy chorobę wieńcową w stadium bardzo zaawansowanym, jeżeli wykluczymy inne przeciwwskazania do bardzo zaawansowanego wysiłku, takie jak wady zastawek albo przerost lewej komory zawężający odpływ krwi, wtedy raczej bieganie nie powinno stwarzać zagrożenia dla zdrowia i życia dla takiej osoby.
No a od czego zaczynać? No bo każdy chyba ma taki imperatyw, żeby jak najszybciej osiągnąć jak najwięcej. To znaczy, jaki dystans na początek jest bezpieczny?
No i to jest właśnie to, co pani wspomniała, to jest drobna pułapka, ponieważ z bieganiem wiąże się to, że na początku każdy z nas wychodzi biegać. Jak wyjdzie pierwszy raz biegać, przebiegnie 3 km, to wow, następnego razu chce przebiegnąć 5 km. A jak już 5 poszło, to może i 10 i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Czy zanim zaczniemy biegać, powinno się zrobić jakieś specjalistyczne badania albo pójść do lekarza?
Warto by było zgłosić się do fizjoterapeuty, tak żeby fizjoterapeuta przeanalizował, czy nasz chód jest prawidłowy, czy zakres ruchu w stawach jest również prawidłowy, czy nie mamy przykurczów w obrębie mięśni, w obrębie kończyn dolnych, ewentualnie tułowia. Gdy już wykluczymy te problemy, należałoby również albo równolegle do biegania, albo w ogóle przed rozpoczęciem regularnych treningów biegowych wzmocnić nasze mięśnie stabilizujące obręcz miednicy i tułów, czyli tak zwane mięśnie core. Mówię tu m.in. o mięśniach brzucha oraz kręgosłupa.